Cześć, jestem Tsarix i jak widzicie, jest w tle rozgrywka, z którą grałem z Procox sześć sześć. Niedługo się pojawi odcinek, to jest bardzo stary, od razu powiem, ale to nie jest odcinek na to. W tym odcinku mam info o nowych seriach, dwóch. Czyli, że będę albo jedna, czyli będzie to coś w tym stylu, że challenge, że po prostu napiszecie jakieś challenge. Ym, ja będę po prostu te challenge oczywiście w Brawl Stars robił, a drugie pogromcy mitów, czy tam mity z Brawl Stars, jak tam kto woli. Jak chcecie tę serię, to piszcie po prostu w komentarzu, a my widzimy się w następnych filmach.
Nice piece of work.
Buenas noches.
Nice. Get my mark. Nice.